Gdy rozpoczynałam studia, wiedziałam, że moje talenty mogę wykorzystać w dziennikarstwie. Przyszłam na tę uczelnię, bo chciałam je jeszcze bardziej rozwinąć i udoskonalić. I nie zawiodłam się. Wykładowcy, którzy przygotowują nas do wykonywania przyszłego zawodu, przekazują wiedzę w jasny i zrozumiały sposób. Oprócz tego prężnie funkcjonują koła naukowe i dyskusyjne, prowadzone są konferencje naukowe, a aktywny udział w tych spotkaniach rozszerza horyzonty. Kończąc trzeci rok studiów, mogę śmiało powiedzieć, że na Akademii Ignatianum rozwinęłam swe skrzydła. Akademia Ignatianum w Krakowie. Mała uczelnia z dostępem do wielkiej wiedzy.